Witam w tym filmiku, a bardziej recenzji, mam zamiar zrecenzować moją nową zabawkę mojego brata Lego City grę planszową. Jest to chyba z 2012 roku. Tak wygląda opakowanie całe. No to przejdźmy do zawartości. Nie jest to od razu otwarte pudełko. Poczekajcie. To jedną ręką to jest trudno. Ja tu grę ułożyłem ładnie, to w środku mamy tak. Instrukcję. Tak wygląda. Was to nie interesuje. Gra ogółem wygląda tak. Mamy kostkę. Jak kradniemy, to mamy tak, że nam się udało. Tu musimy uciekać, no a tu, że się nie udało. Mniejsza z tym. Tutaj po złożeniu to mamy klatkę, do której łapiemy przestępców. Do tego mamy taki ten do utrzymania helikoptera. Dobra. Gra ogółem wygląda tak. Ojojoj, tu budynek. Gra wygląda tak. Złożona gra. W środku jest oczywiście instrukcja, jak to złożyć. Gra wygląda no, bardzo ładnie sprecyzowana. Ogółem jest 6 postaci, 4 bandytów. Bandyci wyglądają tak. Nie wiem, czy będziecie widzieć. I policjant. Kostki mamy. Kostki jest to właśnie coś innego, gdyż kostki nie mamy kostki, tylko mamy 6 takich kwadracików. I je, jak chcemy się dalej poruszać, no to zakrywamy to i po prostu mieszamy przeciwnikowi i po prostu przeciwnik losuje. A w tym momencie losowałem 2, więc mój pionek się porusza o 2 pola. Raz i dwa. Zasada w tej grze jest taka, że jeżeli policjant na przykład tu, brakuje mi do niego jedno pole, skoczy mi na kostce jedno pole, skakujemy na niego, jego wyrzucamy, policjant staje na to miejsce i tego bandytę wrzucamy tu, o. Proszę, do tej klatki. Jest to bardzo ładnie sprecyzowana gra i jak kradniemy, to kradniemy takie coś. Takie banknoty. Każdy wartości $100, więc Jeszcze raz pokażę może pudełko. No. Tak to wygląda, jest bardzo ładnie. Mam takie dwie instrukcje, to jest do zbudowania, a to jest chyba do... Tak, to jest do reguł, tak, dobrze. Więc na tej recenzji, dla tej recenzji powinno to być tyle. Dodam jeszcze, że w następnej recenzji zrecenzuję najnowszego z serii zabawek Bakugan. Bakugana roczniku 2012. No, będzie to taka niespodzianka dla moich widzów, którzy mnie oglądają i wszystko. Fanów Bakuganu, więc żegnam się z wami. Komentujcie, subskrybujcie. Magiczny żółty guziczek. Nara.